Dzień dobry, witam serdecznie z Parlamentu Europejskiego. Witam po wakacjach. Czy wszystkie twarze uśmiechnięte? U nas tu w parlamencie są posłowie, którzy są uśmiechnięci, ci, którzy zatęsknili za pracą i posłowie, którzy nie do końca się uśmiechają, bo woleliby, żeby wakacje trwały dłużej. Ja należę do tych, co się trochę uśmiechają, trochę są zasmuceni. Uśmiecham się, ponieważ zatęskniłam za pracą, a trochę mniej się uśmiecham, bo czeka nas bardzo, bardzo pracowity rok w tym roku. Jestem odpowiedzialna za bardzo ważny raport dotyczący delegowanych pracowników. Raport, który tutaj jest nazywany puszką Pandory. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby ta Pandora z puszki nie wyleciała. Oczywiście będę zajmowała się też innymi tematami, o których z wielką radością będę Was informowała na stronach internetowych, na Facebooku i na Twitterze. Zapraszam, oglądajcie te wydarzenia, które będą miały miejsce w Parlamencie Europejskim. Ja Wam z kolei życzę dużo, dużo sukcesów w tym nowym, nowym szkolnym, ale też i nowym pracowitym roku. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.